Nieznane plemiona, anakondy, węgorze elektryczne, jadowite węże, ropuchy, owady i rośliny, krwiożercze krokodyle, piranie i rekiny. Wiemy wiele o tych mieszkańcach Amazonii, ale czy kiedykolwiek słyszałeś o gigantycznym jadowitym pareczniku wielkości małego psa lub o rybie dinozaurze, która waży do stu kilogramów? Albo o nagłej, potężnej fali, która podczas przypływu pędzi pod prąd niczym głaz? Amazonka jest najdłuższą, najgłębszą i najbardziej śmiertelną rzeką na świecie, bez wyjątku. Jej mieszkańcy nie są mniej niebezpieczni. Na przykład pijawki, które wnikają do ludzkiego ciała przez najmniejsze zadrapanie na skórze, lub ryba kandiru, która może dostać się do cewki moczowej. Następnie pojawia się żółta febra, wymioty, a nawet śmierć.